Drodzy Państwo, no myślę, że jesteśmy w miejscu niezwykłym. Czuć dzisiaj tę historię i tradycję, bo to miejsce, ten budynek powstał w drugiej dekadzie dwudziestego wieku. To było Towarzystwo Wzajemnego Kredytu, które później przechodziło różne koleje losu. Pewnie duża część z Państwa pamięta też, że to miejsce było siedzibą jednej z ważnej w trzeciej Rzeczpospolitej instytucji finansowej, Banku Gdańskiego. No i później te losy potoczyły się zupełnie tak, jak pewnie byśmy nie chcieli i, no i ten budynek po prostu niszczał. Dlatego też bardzo się cieszę, że z naszej inicjatywy Urzędu Miasta ten budynek udało się odzyskać. Tutaj wspomnę jeszcze też ówczesnego pana dyrektora Romana Stawisińskiego, który czuwał, żeby ten budynek trafił w nasze ręce. I tak się stało. I dzisiaj rzeczywiście w stupięćdziesięciolecie fajansu w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku mamy przyjemność, żeby to miejsce uroczyście otworzyć. Także bardzo się cieszę też z obecności, tak jak pani dyrektor wspomniała, tych osób, instytucji, które tą piękną tradycję naszego miasta kultywują. Mam na myśli tutaj przede wszystkim pracowników, panie malarki, z którymi przed chwilą rozmawiałem, szefa fabryki fajansu, który podjął ten trud, żeby ten fajans nadal we Włocławku i nie tylko we Włocławku, drodzy Państwo, istniał. To jest ważny moment dla naszego miasta, także i z punktu widzenia polityki miejskiej, bo rewitalizacja ciągle pozostaje naszym priorytetem. Nie jest to, drodzy Państwo, proces łatwy, co widzimy chociaż za plecami, ale z panem prezydentem Krzysztofem Kukuckim rozmawialiśmy, że tam, tamten kwartał także i za półtora roku odmieni swoje oblicze, bo mamy już e, związane z tym budynkiem i z tym miejscem e, określone plany. Interaktywne Centrum Fajansu, które nazwaliśmy Skarbcem Fajansu, myślę, że jest niezwykle istotnym elementem nie tylko na drodze do kultywowania, przypominania o naszej pięknej historii, ale także i w procesie całej rewitalizacji, który jest bardzo trudny, dlatego też krok po kroku, kwartał po kwartale, kamienica po kamienicy, to co jest w dyspozycji, drodzy Państwo, miasta, staramy się odbudowywać. Bo Włocławek jest pięknym miejscem, jest miejscem komfortowym także dla życia i zależy nam, żeby Ten gminny program rewitalizacji, który sobie założyliśmy na dziesięć lat, został zrealizowany w stu procentach i specjalna strefa rewitalizacji, którą mamy wytyczoną, żeby po prostu zmieniła swój wizerunek. I dzięki temu miasto też odzyskała, odzyskało tę centralną część miasta w dobrym tego słowa znaczeniu. Oczywiście zmieni się funkcjonalność wielu obiektów, także i ulic, no ale to niestety wyzwania cywilizacyjne powodują, że tak trzeba czynić. Także drodzy Państwo, niezwykle, niezwykle serdecznie wszystkich Państwa witam. Witam też no, przedstawicieli mediów, którzy po prostu nam pomagają, bo pokazują te miejsca, które odbudowujemy i odzyskujemy. To jest też wielka Państwa rola. Drodzy Państwo, oczywiście mm, otwierając dzisiaj ten piękny obiekt, który będzie, myślę, że nie tylko obiektem kultowym w skali województwa, ale jestem przekonany, zresztą pan dyrektor, pan Piotr, myślę, że to gwarantuje i na pewno z wielką pasją o tym opowie, że będzie to miejsce szczególne także i na mapie Polski, a być może nawet i na mapie Europy. Jest to miejsce, które łączy tradycję, ale także i nowoczesność, o czym Państwo się pewnie za chwilę przekonają, bo będzie można tutaj zapoznać się z historią ważnej dziedziny gospodarki w naszym mieście, <clears throat> ale także i wielu, wiele z elementów wypróbować w sposób praktyczny, czy to powiedzmy za pomocą specjalistycznych narzędzi informatycznych, ale również będzie można wiele elementów sprawdzić tak w sensie takim dosłownym. Także bardzo się cieszę i serdecznie, serdecznie zapraszam. Jestem przekonany, że to miejsce będzie powszechnie odwiedzane nie tylko przez mieszkańców Włocławka, ale także i wszystkich gości, którzy do nas przyjadą. Jestem przekonany, że będzie to wizytówka miasta i wizytówka naszego województwa. Po, wielkie podziękowanie też dla Urzędu Marszałkowskiego, dla pana marszałka Piotra Całbeckiego, który dzisiaj nie mógł być obecny. Składam na ręce członka zarządu, pana marszałka Sławomira Kopyścia, bo Urząd Marszałkowski, a przede wszystkim środki unijne w dużej mierze wsparły proces rewitalizacji tego miejsca. Ten obiekt kosztował ponad dwadzieścia sześć milionów dwadzieścia trzy miliony złotych, z czego ponad jedenaście milionów udało się pozyskać z funduszy unijnych. Było to, drodzy Państwo, ogromne wsparcie. Także witając Państwa bardzo serdecznie, no pragnę też podziękować tym wszystkim, którzy mieli swój udział, bo to trwało kilkanaście czy nawet kilkadziesiąt miesięcy, zanim ten obiekt właśnie wygląda tak, jak wygląda. Także dziękuję przede wszystkim moim zastępcom, panu prezydentowi Krzysztofowi Kukuckiemu, który no nie szczędził czasu i potu, żeby rzeczywiście doprowadzić ten proces inwestycyjny do końca. Nie było to łatwe. Dziękuję pani prezydent Domiceli Kopaczewskiej, która nadzoruje edukację, kulturę, a to jest przecież obiekt wpisany w kulturę naszego miasta. Dziękuję pani prezydent Monice Jabłońskiej, która jest pełnomocnikiem do spraw rewitalizacji w mieście i też nad tym procesem czuwała. Dziękuję już wymienionym wydziałom, drodzy Państwo, które bezpośrednio uczestniczyły w tym procesie, czyli Wydział Inwestycji, Wydział Rozwoju, Wydział Gospodarki Komunalnej, Komunikacji Społecznej i Promocji, Referat Kultury, bo widzę tutaj Olę, że też nas odwiedziła. Wydział oczywiście Rewitalizacji. To dzięki pracy, wytężonej pracy tych ludzi ten obiekt tak wygląda. Dziękuję też na ręce pani dyrektor. Składam podziękowania dla wszystkich pracowników Centrum Kultury Browar B, bo Skarbiec Fajansu jest częścią Centrum Kultury Browar B i pan dyrektor będzie odpowiadał już w takim sensie operacyjnym za cały, za cały proces. Drodzy Państwo, serdecznie dziękuję też wykonawcom i projektantom. Bo to był no, niezwykły, niezwykły wysiłek, żeby przygotować ten projekt, całą koncepcję i połączyć w taki sposób spójny tradycję z nowoczesnością, a mają Państwo świadomość, że nie jest to proces łatwy. Także witam też księdza Michała, który przybył i będzie nam dzisiaj też pomagał w otwarciu, notabene dzisiejszego solenizanta. Także serdecznie pozdrawiam Cię, Michale. I drodzy Państwo, bardzo się cieszę, że tak licznie Państwo zdecydowali się przyjąć nasze zaproszenie.
Witam wszystkich Państwa. Zanim już zwyczajowe przemówienie nastąpi, to pozwólcie Państwo, że ja jeszcze powitam jedną osobę, która jest wśród nas, a która i tak troszkę się schowała. To pan Tyberiusz Rajs, który jest kontynuatorem Włocławskiej Fabryki Fajansu. Witam pana serdecznie.
Szanowni Państwo, na obradach sesji Rady Miasta często pojawia się słowo rewitalizacja. Rewitalizacja, ponieważ no, mieszkańcy domagają się od nas, jako od władz miasta, żeby to centrum, ten klejnot Włocławka nabrał dawnego blasku. I myślę, że dzisiaj będę wyrazicielem myśli wszystkich tutaj zgromadzonych, że jesteśmy w miejscu, które świetnie się w te działania wpisuje. W rok stupięćdziesięciolecia fajansu otwieramy miejsce, które będzie de facto zbiorem, będzie miejscem, gdzie każdy będzie mógł zobaczyć, spotkać się z historią włocławskiego fajansu, ale i zobaczyć, jak naocznie wygląda wytworzenie, e, wytworzenie tego naszego włocławskiego produktu, a nie jest to, zapewniam Państwa, proces łatwy. Miejsce przemyślane, miejsce, koncepcja sprawdzona, ponieważ podobne w miejsca, choć o e, innej tematyce funkcjonują. Często byliśmy porównywani do tych, które są w Toruniu, w Warszawie i myślę, że w takie interaktywne centra, coś co będzie łączyło nowoczesność z przeszłością, sprawdzi się również w naszym mieście i nasze miasto będzie odwiedzane przez wycieczki, przez turystów, żeby ten towar, główny towar, który Włocławek dał w przeszłości naszemu krajowi, a dzisiaj również i ponownie popularyzowany właśnie za sprawą pana Tyberiusza, ale również i działań Urzędu Miasta, że wszyscy będą mogli naocznie zobaczyć. Także, szanowni Państwo, oczywiście, tak jak powiedziałem, miejsce, w którym spotyka się nowoczesność z historią, ale tego wszystkiego nie byłoby, gdyby nie ludzie. Wcześniej pracownicy włocławskiego fajansu, dzisiaj włocławskiego, Włocławskiej Fabryki Fajansu i Centrum Kultury Browar B. Jestem przekonany, że to miejsce jest w rękach kompetentnych ludzi, którzy tak będą zabiegać o, o te kwestie związane z nagłośnieniem działalności tego naszego miejsca, że będziemy mieli tutaj prawdziwe tłumy.
Niezmiernie cieszę się, że tak licznie Państwo przybyli na tą uroczystość. To, że fajans wraca do łask, jest już faktem, że wraca moda i my dołożymy wszelkich starań. Jestem o tym święcie przekonany, że fajans będzie jeszcze bardziej znany, zwłaszcza fajans włocławski. To, co przed nami w najbliższych dniach, dziś od godziny piętnastej do dwudziestej zapraszamy do bezpłatnego zwiedzania. Sobota i niedziela to warsztaty. Z przykrością mimo wszystko, a jednocześnie wielką radością chcę poinformować, że praktycznie miejsc już nie ma. Więc to oznacza, że naprawdę już na samym starcie cieszy się, że tak powiem, dużą popularnością.
Dołożę wszelkich starań, by wraz z fajansową załogą to miejsce nie świeciło pustkami, a wręcz przeciwnie, by były tutaj tłumy. Skoro Toruń potrafi, Trójmiasto i miasta na południu, my też pokażemy naszą gościnność, kujawskość, tradycję i to, co przed nami w najbliższych dniach i ogólnie na przyszłość, to wszelakie warsztaty, rozmaite sekcje popołudniowe, grupy zorganizowane, gdzie będzie można uczyć się i malowania wzorów fajansowych, i haftu kujawskiego, i rzeźbienia w glinie, i również plastyki w języku angielskim Play with Clay. Szanowni Państwo, zapraszam serdecznie do zwiedzania jutro w godzinach dziesiąta dwudziesta bezpłatnie. Jeśli jeszcze są jakieś miejsca, prosimy jak najszybciej się rejestrować i zapraszamy do zwiedzania obiektu. Podkreślę to, co już wspomniałem przy panu prezydencie podczas briefingu. W tym miejscu mamy też rozwiązania, które są unikatowe na skalę europejską. To my pierwsi mamy połączenie światła z dźwiękiem, chociażby w takiej szklanej, pięknej, przezroczystej przestrzeni, gdzie jest połączenie światła wydobywającego się z naszych fajansowych żyrandoli wraz z dźwiękiem. Szanowni Państwo, zapraszam do środka.